Zapiekanki to jeden z naszych najbardziej ulubionych pomysłów na kolację. Staram się robić je na różne sposoby, żeby za każdym razem smakowały inaczej, więc dzisiaj zapraszam Was na pyszne i moje ulubione zapiekanki z kiełbasą i pieczarkami. Pyszne, aromatyczne, pełne ciągnącego się sera. Czy nie brzmi to przepysznie? Napisz w komentarzu, jak Ty robisz zapiekanki u siebie. Oczywiście też pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Ulubioną kiełbasę kroję w kostkę. Obraną cebulę kroję w drobną kostkę. Oczyszczone pieczarki ścieram na tarce o dużych oczkach. Szczypiorek siekam drobno. Na rozgrzanej patelni podsmażam kiełbasę, aż się zrumieni. Kiełbasę podsmaż w takim stopniu, jak lubisz. Do kiełbasy dodaję cebulę i podsmażam ją przez kilka minut, aż cebula się zeszkli. Na patelnię dodaję przygotowane wcześniej pieczarki. Składniki doprawiam do smaku sosem sojowym oraz solą i pieprzem. Jeśli nie używasz sosu sojowego, możesz go zamienić na Maggi lub pominąć. Dopraw wtedy farsz większą ilością soli i pieprzu. Składniki na patelni podsmażam, aż pieczarki stracą surowość, a z patelni całkowicie odparuje woda. Farsz przekładam na talerz i zostawiam go do wystudzenia. Do farszu dodaję szczypiorek, majonez oraz tarty ser. Składniki dokładnie mieszam. Do przygotowania zapiekanek wykorzystaj swoje ulubione pieczywo. Ja wykorzystuję do tego bagietki. Farsz wykładam równą warstwą na pieczywie i posypuję go serem. Zapiekanki piekę w 200 stopniach Celsjusza, grzanie góra-dół przez około 8-10 minut. Gotowe zapiekanki podaję z ulubionym sosem. Napisz w komentarzu, z jakim sosem podasz zapiekanki u siebie. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!